On raczej nigdy nie spóźni się na trening. Szybka nóżka i skillsy jak w Formule jeden. Graj jak Jesus Navas. No witam Cię, człowieku, Krzychu Golonka z tej strony i w skrócie podbijam świat z piłką nożną. Taki zawodnik to skarb w Manchesterze City. Przydaje się też w czynnościach pozabojskowych.
With with um, my.
Jak trzeba komuś siatkę założyć, nie ma problemu. Jak trzeba przekazać koledze z drużyny, w którą stronę ma biec, to też nie ma problemu. A gdy musisz zagrać na tamburynie, to Jesus nawet kolendę dołoży.
Ande, la mari morena, ande, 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 que la noche es buena. Ya nos ha cortado Alex el rollo.
Talent muzyczny, jak i oczy, podobno po ojcu.
De mi padre.
Skąd talent piłkarski? Tego nie wiem, ale jest się od kogo uczyć. Graj jak Jesus Navas. Jesus znany jest ze swojej mega szybkości i dokładności podczas prowadzenia piłki. To, co również go wyróżnia, to absolutna precyzja podczas zagrań sytuacyjnych, czy to piętą, czy to wewnętrzną częścią stopy, i on jeszcze dokłada do tego jakieś różne kombinacje. Postanowiłem więc jedno z takich zagrań jeszcze bardziej wzmocnić i taka akka dzisiaj przed Wami. Zaczynamy naukę triku od pociągnięcia piłki podeszwą stopy za siebie. Prowadzimy ją tak, aby przetoczyła się wzdłuż wewnętrznej części stopy, a następnie kładziemy tą stopę na ziemi. Teraz ćwiczymy podbicie szpikulcem haka. Pochylamy ciało i przemieszczamy palce stóp z góry balona na jego spód, jednocześnie odchylając piętę. Ćwiczymy teraz pstryknięcie, które delikatnie zamieniamy na wyprowadzenie piłki wewnętrznym podbiciem za drugą nogą. Najlepiej jest to wykonać z lekkim wyrzutem, nakierowując balona na wewnętrzne podbicie stopy. Stopę odchylamy tak do podłoża i wyprowadzamy posuwistym ruchem piłkę w powietrze. Noga postawna cały czas mocno ugięta. Fazę uderzenia ćwiczymy na początek, rzucając sobie piłkę z rąk po jednej ze stron naszego ciała.
Teraz to samo, tyle że rzucamy piłkę sobie za plecami. To pozwoli Wam łatwiej opanować cały schemat. Przedostatnia część. Podkładamy stopę wewnętrznym podbiciem przy piłce, następnie w jednym przeskoku wyprowadzamy piłkę i zmieniamy jej kierunek w powietrzu. Aby całość wyszła płynnie, wszystko powinno być wykonane w jednym tempie. Teraz łączymy sobie nasze dwie fazy, fazę naprowadzenia piłki, jak i fazę uderzenia. Tyle, że najpierw wszystko starajcie się wykonać na podłożu. A gdy to już rozkminicie, no to podbijamy piłkę i trik mamy kompletny i gotowy, żeby rozbroić obronę naszych rywali. Proste to to nie jest, ale czego to się nie robi dla Trenuj z Krzychem. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli trik się podobał, no to pokażcie mi to łapkami w górę, a ja dla Was z racji tego, że powoli zbliża się sezon halowej piłki nożnej, mam dla Was buciki Vizaro i to Wy wybierzecie sobie, które chcecie wygrać. Czy chcecie wygrać halówki, czy chcecie wygrać torfy. Aby je zdobyć, wchodzicie na Facebook, kośnik Golonka Krzysztof, udostępniacie mój post z tym odcinkiem, a następnie w komentarzu piszecie, w jakiej drużynie zadebiutował Jesus Navas i który model obuwia chcecie otrzymać. Wyniki za dwa tygodnie na moim Facebooku, w komentarzu pod tym postem, a my widzimy się również za dwa tygodnie. Trzymajcie się ciepło, no i powodzenia.
I'm O G, y'all new to the game.